Cześć! Przyszedł czas na odcinek o moim wiodącym stylu, czyli grzbiecie. Zaczynamy od kilku ujęć w pełnej koordynacji. Następnie przejdziemy do paru ćwiczeń, które poprawią Waszą rotację barków oraz stabilizację ciała w wodzie. Ćwiczenie numer 1 to grzbiet ze zmianą stron. Jedna ręka wykonuje wiosełka, które ćwiczą chwyt wody, drugą trzymamy wzdłuż ciała, pamiętając o tym, aby pokazywać bark ponad wodą. Następnie po określonej ilości kopnięć nogami, na przykład 8, dynamicznie zmieniamy stronę. Dzięki temu ćwiczeniu potrenujecie chwyt wody oraz rotację barków, tak niezbędną w stylu grzbietowym. Ćwiczenie numer 2. Praca jedną ręką, kiedy druga znajduje się wzdłuż tułowia. Tutaj pamiętajcie o dokładnym założeniu ręki podczas pierwszej fazy napędowej, jednak nie przekraczajcie linii głowy. Nie zapomnijcie o dokładnym wykończeniu ruchu przy samym udzie oraz o mocnym rotowaniu ciała i oczywiście wyjmowaniu barków ponad wodę. Ćwiczenie numer 3. Grzbiet oburącz. Jak sama nazwa wskazuje, pracujemy symetrycznie obiema rękami, a nogi pozostają tak jak w tradycyjnym grzbiecie. Ćwiczymy tutaj dynamikę pociągnięcia i jego moc. Starajcie się przy ruchu ramion nawet wyskoczyć ponad wodę.
Aby to się udało, niezbędne jest bardzo precyzyjne wykończenie ruchu. Ćwiczenie numer 4. Grzbiet z zatrzymaniem ręki. Przy tym zadaniu trzeba już żwawo pracować nogami, aby się nie zatopić. Jest to trochę utrudnione zadanie numer 1. Pozycja startowa jest identyczna. Ręka wiodąca wykonuje wiosełka ćwiczące chwyt wody, a druga znajduje się wzdłuż tułowia. Lecz zaczynamy cykl jedną ręką, po czym zatrzymujemy ją pionowo w górze. Można ją dodatkowo delikatnie wypchnąć do góry, tak jakbyśmy chcieli dotknąć sufitu. Potem zmieniamy stronę. Czyli ćwiczymy to, co najważniejsze w grzbiecie. Nogi, chwyt wody oraz rotację barków. Ćwiczenie numer 5. Grzbiet z kubeczkiem na głowie. Może to wygląda banalnie, lecz świetnie działa na stabilizację głowy i całego ciała. Kubeczek napełnijcie do połowy wodą, postawcie go na głowie i nie pozwólcie spaść. Najpierw zacznijcie od spokojnego pływania. Jak już nie będzie Wam to sprawiało trudności, spróbujcie przyspieszyć. Podsumowując, w grzbiecie mocno pracujemy nogami, rotujemy ciało, tak aby barki wychodziły ponad wodę i zakładamy rękę tak, aby nie przekraczać linii głowy.
Na dzisiaj to wszystko. Powodzonka!